Cześć moi drodzy, kolejny odcinek z właśnie tej gry, bo oczywiście no ten odcinek trwał bardzo długo, aż pół godziny, więc no musieliśmy coś zrobić i jesteśmy tutaj. Oj, tu są też laserki, właśnie trzeba uważać, bo jeden raz nawet na nie wpadłem. Więc lecimy! Ej, w ogóle wy nawet nie wiecie, jaką ja mam frajdę, jak ja w to gram, naprawdę. Ja zamiast skupiać się na nagrywaniu, to ja mam normalnie z tego frajdę i po prostu cieszę się.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Ła! Zamiast się skupiać na nagrywaniu, to się po prostu mam frajdę z tego i tyle. Ła! Co jest? Naprawdę tyle potworów naraz? Okej, mam 4 życia, ale teraz mam 5.
Świeży jak powiew wiosny.
Okej, będzie tutaj trudno. Oj, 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 nie wiem, jak mi pójdzie. Ło! Nie! No super. Okej, szybko majtki.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Okej, powtarzamy to wszystko. Auć. Okej. Czy nam nie starczy? No my nie pójdziemy teraz. O, mamy coś.
Dziesiątkę!
Tak, mamy 3 na 4. I złota łopatka. No ja wiem, że ty się cieszysz, ale kurczę, mamy problem, bo ja mam niewystarczająco. Ale nie wiem, czy tutaj jakoś dam wejść. Też jest właśnie ten problem, czy ja tutaj wejdę. Tylko patrzcie, bo mi gra nie pozwala tutaj wejść, bo ja muszę mieć odblokowane. Kurde! Ej, jak ja teraz to zrobię? Może na tego robota wejdę. Też nie głupi plan, ale czy dam w ogóle radę, to jest... Kurczę! Nie pomyślałem, że przecież to się może nie udać. Ojejciu, czyli one jakby kopią też prądem. Kurczę, to jak tam wejść? No nie gadajcie, że ja już tam nie mogę po prostu iść. No dobra, moi drodzy. No co zrobimy? Kurczę, nie wiem. Naprawdę nie wiem, co zrobić. Albo... Kurczę, nie, no nie dam rady skoczyć. Bo to wszystko jest przemyślane, że ja tu nie wejdę, co nie? Jest wszystko przemyślane, że mogę tutaj skoczyć czy coś takiego, więc... No nie dacie mi żadnego, kurczę, tu... Ja, no nie dadzą mi nawet szansy.
No dobra, moi drodzy. Musimy niestety tam nie iść, ale idźmy do innego miejsca. Może tam uzbieram dużo tych właśnie rzeczy i wrócę tutaj, bo też właśnie jest możliwość taka i to zrobi. Może tam jest karpeta czy coś ważnego i wiecie, o co chodzi. Okej.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Łopłon! Okej, gdzie my jesteśmy? Okej, tu jest to, ale pierw chcę tutaj poznać, bo chcę iść do pana Kraba, bo to jest coś...
Patrz! Pod tym szkłem jest złoto. Złoto! Czuję rozkosz na sam widok. Wystarczy, że umieścisz tę ogromną kulę w tej oto misie.
Co mam zrobić, żeby kula zaczęła się toczyć, panie Krab?
Musisz rzucić bańkową kulą w tę rampę, aby trafić przycisk. Powodzenia, SpongeBob. Mój portfel na ciebie liczy.
Zauważyłem, że tam jest fioletowy i on będzie ciężki do złapania. I to jest właśnie największy problem, ale poczekajcie, może dam radę. Patrzcie, dam radę. No dobrze, to zaczynamy tutaj. W ogóle mamy 4 na 4! Tak! Udało się.
Nie ma to jak zapach bąbelków o poranku.
I co? To A, trzeba przewrócić szybko!
Pachnie jak zwycięstwo.
I teraz to będzie się toczy... A, i to! Szybko! Nie wiem, czy ja dam radę w ogóle. No. Jak to się... Jak to się... Aha! No to ja miałem wiedzieć. Można było pierw na początku już powiedzieć. No dobra, i to już trzeba przygotować. Trzeba to robić bardzo szybko, jak widać. Tylko że to też się właśnie spada. Trzeba to zrobić w odpowiedniej chwili. Teraz. Dawaj, dawaj, dawaj. Co? Jak? Aha! Ja cię kolejny raz, no. Ja chcę złotą łopatkę. Zrobię wszystko dla jednej złotej łopatki, ja mam 31. Czekajcie, bo to też tak wolno leci i to też trzeba, tak wiecie, wyczuć kiedy.
Kręglastycznie!
I właśnie, i teraz. A dobra, szybko biegnij, no jak masz czas. Tu jest coś. Ale nie wiem, udane, dobra. Przeszkoda pokonana, ale o co chodzi? Czy to koniec? Nie, co to robi? Co to robi? Bo to robi! No to... Ale to też ma czas jakiś ograniczony. Tak, to ma jakiś czas. Dobra, to teraz zrobię.
Szybko! Nie, nie wierzę! Nie teraz! Nie mam czasu na... Kurczę... O, dalej! Ja cię... Ej, co tu się dzieje? Ja cię... Nie mam pojęcia, co tu robić.
Nie ma to jak zapach bąbelków o poranku.
Nie wierzę, nie! No naprawdę na samym końcu prawie. Nie!
Tak długo jak moje portki
Ja cię...
Jeśli kula ma dotrzeć do samego końca, musisz poruszyć
Wiem, już wiem wszystko, ale... No to jest trudne, no panie Krab!
Bogactwo!
Co pan wymyślił? Och, czy ja to zrobię? No nie wiem, no to w panikę mnie... Ja normalnie w panikę wpadłem normalnie. Nawet nie wiedziałem, co robić. Dobra, i teraz przeszło. To prawdopodobnie już będzie się na razie trzymało. I teraz trzeba też w odpowiedniej chwili to czuć. Okej, to pójdzie. Dalej, dalej. Czekajmy tutaj na kulę, bo ona ma tak się stoczyć, żeby już była gdzieś tutaj, co nie? Ona musi jakoś wyskakiwać stąd. No ten se siedzi, bo mu to nie przeszkadza. I patrz, i on zrobi okręg i gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Żeby to wyczuć. O Boże, nie teraz. Ej, dobra, ale uzbiorę chociaż te pieniądze i już będę miał. Okej, troszkę szybciej niż wcześniej, ale troszkę się nauczyłem. To jest dopiero moje trzecie podejście. Nawet nie wiem, czwarte, nie wiem. I okej. O co tu chodzi? Ja w ogóle dam radę to wsadzić? Dałem radę. Ale coś chyba trzeba... Tak! Nie gadaj, że dałem radę! Dałem radę! Boże! Naprawdę? To błogosławienie! 32! No, ja bym nie miał do śmiechu. Ja cię...
Ja naprawdę myślałam, że ja tego nigdy nie skończę, no. Dobra, uzbierajmy sobie jak najwięcej. Tych najrzadszych najlepiej.
Uwielbiam otwierać prezenty.
Tylko że ja dostaję taki pojedynczy. No dobra, no. Kurczę. Problemik, no. Tyle nie mam tyle, ile potrzeba. Poczekaj, może coś zapytam się pana Kraba, może coś...
Dobra robota, SpongeBob. No, to może oddałbyś teraz panu Krabowi to błyszczące złoto. Dostaniesz awans.
Awans?
Pewnie. Dostaniesz dodatkowe 10 sekund czasu trwania przerwy.
Uuu, 20 sekund przerwy! Czy się ośmielę? Przykro mi, panie Krab. Pańska propozycja jest kusząca, ale nie mogę tego oddać. Każda złota łopatka jest bezcenna.
Rozumiem, chłopcze, w takim razie po prostu odejmę ci 30 sekund od przerwy.
Co?
Wow! To znaczy, że mam ujemne 20 sekund przerwy. Dzięki, panie Krab.
Czyli oni mają kilka sekund przerwy? Ja cię nie, no nie wytrzymam po prostu, nie wytrzymię. To jest już za dużo dla mnie. No okej, gdzie ja teraz przejdę? No bo ja potrzebuję dużo tego, żeby tam dojść. Ale chyba no nie dam rady tego wszystkiego pozbierać. Ale zobaczmy, bo chyba gdzie my tam? Chyba wrócimy tam do tej maszyny, co nie? Do tej... Tak, tutaj, dobra.
Odzyskałam kontrolę nad systemem bezpieczeństwa. Oto nagroda, którą ci obiecałam. Nacisnąłeś wszystkie przyciski awaryjne. Teraz wciśnij główny przycisk wyłączający.
Dobra, mamy tutaj szpatułkę, łopatkę. Bo tutaj są różne wypowiedzi.
Elastycznie!
No i dobra, czy my mamy już wracać na sam koniec? Tylko... A, tu się zrobiło! Dobra. Myślałam, że mamy iść na sam koniec. Dobra, to już wcisnąłem. A. Jej! Co będzie dalej? Tylko tak trochę dziwnie, że nas teleportuje.
System bezpieczeństwa został wyłączony, a my mamy dobre rozeznanie.
Niech żyje sprawiedliwość i jej wielowymiarowy splendor! Hurra!
Tak. Cóż, Sprawiedliwosiu, odciąłeś też zasilanie SUE Syrenie kryjówki. To system utrzymywania łotra.
To źle?
A czy Syrenamen cuchnie zsiadłym mlekiem?
Tak? I to jak?
O nie. Jeden z łotrów chyba wydostał się na wolność.
Co takiego?
Co?
Straszny złoczyńca na wolności?
Ale wy jesteście na...
Kto to taki? Man Ray? Atomowa flądra? Bezduszna bańka?
Ktoś znacznie gorszy. Twój arcywróg. Krewet.
Krewet?
Czy to jest boss?
Ktoś mnie wołał?
Nie!
Och, myślałem, że widzę parę superbohaterów, ale teraz wiem, że to tylko sterta wyschniętego drewna.
To chyba boss! Krewet.
Krewet! Nie daruję ci tego, szaleńcze!
Co zrobił krewet?
Coś niewyobrażalnego.
Właśnie.
Wrzucił wszystkie białe ubrania Syrenamena do prania z czerwoną skarpetą.
Wszystko zmieniło kolor na różowy.
Różowy! To okropne!
Naprawdę aż tak źle?
Osobiście uważam, że różowy jest bardzo twarzowy.
Serio?
Jasne, twarzowo głupi. <laughs> Orety, co to za żółte coś?
No i teraz to chyba będziemy musieli z nim walczyć.
Jakaś pleśń?
Nie jestem pleśnią, jestem gąbką. Różnimy się na poziomie komórkowym. Poziomie komórkowym!
Tak, tak, dzięki za lekcję, czupówna. Do zobaczenia, Różuś.
Co to jest na jego plecach?
Wszystkie czerwony mórz. Krewet!
Ja cię.
Nie spocznę, póki nie zostaniesz złapany! Ale najpierw muszę porzucić swoją tajną tożsamość i stać się Syrenamenem.
Nie masz tajnej tożsamości, stary pierniku.
No właśnie.
Może lepiej zajmij się krewetem, a ja zrobię tu porządek.
Co, gdzie ty idziesz?
Pomszczę cię, Syrenamenie!
O, dobra. Syrena Man już sobie poszedł. Ojejciu, on mnie goni tym! Ja nawet nie wiedziałem, o co chodzi. To mnie dogania. O, dobra, dobra, w drugą stronę. Czy ty coś zrobisz? Bo ja nawet nie wiem, co tu zrobić. Ła! I teraz strzelić? Tak! On ma tylko 3 życia, o Boże, jak łatwo. Albo nie łatwo, bo tutaj będą też roboty. Tym bardziej, że on coraz szybszy jest z tym. Jeśli to jest najgorsze, ja cię... Ten krewet. Krewetka jedna. No zostaw mnie, draniu. Uciekać! O ty. Nie, nie, nie! Nie stracę życia. Nie pozwolę na to. Ła!
Błyszczy.
O ja cię. O nie!
Dziesiątkę!
Tylko w tym niebieskim mogę. Ła! No już super bym naprawdę spadł.
Ała!
Ojejciu, już mnie zaatakował.
Świeży jak powiew wiosny.
No nie! Zaciąłem się, zaciąłem się. O Boże, jaki on jest szybki teraz. Zbyt szybki jest.
<laughs> Dlaczego?
Stoisz przed SpongeBinatorem.
No właśnie. Dobrze SpongeBob mówi. Okej, ostatni cios. Tutaj, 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 nie. No nie! Nie, kurde! Te głupie roboty! Ja cię! Te głupie roboty, ja ich nie cierpię. Najgorsze roboty, które tutaj istnieją. No co jest? Ja cię, jakie one są trudne! Ej, dobra, ja nie doceniłem tego.
Jestem gotów, jestem gotów, jestem gotów.
No nie wiem, czy by tak ci to powiedzieć. Bo te roboty naprawdę przeginkę sobie zrobiły. Więc... O, dobra, szybko trochę poszło. No nie!
Nie ma to jak zapach po poranku.
Jest!
Pachnie jak zwycięstwo.
A! Właśnie ten ostatni jest najtrudniejszy. Sam to nawet zauważyłem, więc... Ej, ale w trakcie tego uzbieram troszkę, więc...
Świeży jak powiew wiosny.
Ale czy tam wrócimy? No kurczę, nie wiem. Tam prawdopodobnie będzie skarpeta albo ten, albo wiecie, albo łopatka, więc jakby nie wiem, czy się trochę opłaca. Dobra, jest, trafiony. Ojejciu!
Czuję się jak świeżo wypchnięty.
Co jest? Okej, z tej strony. Chciał mnie oszukać. Ale ja kreweta tutaj, wiecie, znam. Ojejciu, proszę, zostawcie mnie te roboty. Ja. Coraz więcej tych robotów tutaj. To może ja będę po prostu w jednym miejscu. Dawaj!
Ręglastycznie.
Tak! Tak!
Nie, tylko nie to! To nie w porządku! Dostanę od tego odmrożeń! To już koniec kreweta!
Tak!
Teraz krewet znów trafi do pudła dzięki tobie, Franki.
Jest!
Mam na imię SpongeBob.
Proszę, znalazłem to w szufladzie na skarpety.
Franki, tak?
Zaraz obok różowych skarpet. To kolejna złota łopatka.
Aha! Czyli on se poszedł tylko po łopatkę.
Dzięki, Syrenamenie. Zawsze będę brać z ciebie przykład, mój bohaterze. Z twojego dobrodziejstwa i uczynności.
Wciąż tu jesteś?
Ty! Wciąż tu jesteś? No i tak się tam nie wrócimy już, więc no nie mamy szans tam się wrócić. A! Albo mamy. A nie, nie mamy, bo przecież już poszliśmy sobie, więc... No dobra, to wracamy chyba na sam początek, bo pokonaliśmy bossa, którego mieliśmy pokonać. Poczekajcie, czy coś tu jeszcze będzie? Zobaczymy.
Coś będzie ważnego. No nie, tu już nic ważnego nie będzie, więc jesteśmy w Syrenie Kryjówce, tak, więc wracamy. Było nas teraz dużo, ale zostały nam 3 miejsca do blokowania, czyli nawet mało. Patrzcie, mamy wszędzie złote łopatki! Tak, udało nam się, ale łatwo. Dobrze, no to tutaj. Albo nie, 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 albo nie, nie, nie. Teleportujmy się tutaj, o. No właśnie, bo jesteśmy trochę dalej, już się przyzwyczaiłam do tego innego. No zobaczmy. I na tym będziemy mogli skończyć nasz odcinek, bo no długa przygoda była z Syrenie i Kryjówki. Myślałam, że będzie troszkę krótsza jak u Sandy, albo troszkę dłuższa miała być, ale naprawdę chyba była o wiele dłuższa. Więc co? Moi drodzy, w następnym odcinku przejdziemy do misji tej tutaj, więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!